Ej, ogólnie mam problem z tym VR-em i musicie mi podpowiedzieć w komentarzach, bo nie wiem, jak to zrobić. Powiem wam, o co chodzi w tym problemie. No nie, tu są te takie dwa kabelki, znaczy te dwa takie, no co trzeba wpiąć do komputera, laptopa. No i jak ja je chcę wpiąć, zresztą pokażę. Źle powiedziałem, bo ja je wpiąć mogę. Tylko jest taki problem, że patrzcie, włącza się normalnie to, co nie? I wyskakuje to. A, nie widać. Tu pisze your headset is sleeping. W sensie, tu pisze, że twoja głowa jest wyłączona chyba, coś takiego. O, widać. I ja nie wiem, co ja mam zrobić. A jak zakładam VR-a, to jest wyłączony kompletnie i nie wiem, nawet jak mam kontrolery włączone i nadal jak zakładam to gówno, to jest czarno i nic nie ma. I po prostu cały czas tylko to pisze you're sleeping i kliknę wake up. To w skrócie mi się po prostu, no, w sumie tak naprawdę to się nic nie dzieje. Bo jest albo mi się wyłącza strona, albo się kompletnie nic nie dzieje. Więc jak ktoś wie, jak temu zaradzić, to niech pisze w komentarzach, więc przepraszam, że jej dzisiaj nie ma. Jest mi naprawdę wstyd, jeżeli chodzi o tego VR-a. Nie wiem, czemu akurat teraz, tak po prostu długo na nim nie grałem, może przez to. I chyba mi baterie wysiadają w kontrolerach. No super.